Witajcie! Wiecie, że pająki potrafią pokonać nie tylko owady, ale także żaby, a nawet węże? I chociaż większość pająków jest całkowicie nieszkodliwa, w wielu krajach żyją niezwykle niebezpieczne, zadziwiające gatunki, zdolne do niesamowitych rzeczy, zwłaszcza gdy się zdenerwują. W tym odcinku dowiecie się wielu ciekawostek na temat różnych pająków i zobaczycie, do czego zdolne są rozdrażnione stawonogi. Na świecie stworzenie to znane jest jako pająk wielbłądzi ze względu na garbatą sylwetkę oraz fakt, że żyje on na pustyniach lub jako skorpion wiatrowy ze względu na wyjątkową szybkość. Pająki te z łaciny zwane są również solfugami. Do tego rzędu naukowcy zaliczają około tysiąca gatunków. Wszystkie solfugi są niezwykle żarłoczne, w niewoli mogą jeść dosłownie dopóki nie pękną. Co więcej, pająki wielbłądzie są bardzo ruchliwe i niemal wszystkie żerują nocą. W przyrodzie występują zarówno mięsożerne, jak i wszystkożerne podgatunki. Żywią się one termitami, pszczołami i innymi małymi stawonogami, ale mogą też zjadać większe zwierzęta, takie jak jaszczurki. W bitwach ze skorpionami przy podobnych rozmiarach przeciwników zwykle wygrywa solfuga. Pająk chwyta ofiarę błyskawicznie, mocno trzyma, ściska i rozgniata szczękami. Jeśli jednak przeciwników będzie wielu, wielbłądzi pająk nie da rady stawić czoła wszystkim naraz. Żaby również mają niewielkie szanse stanąwszy w szranki z tym pająkiem. Jeśli solfuga jest bardzo głodna, nie odmówi przekąski z płaza. Ogromne rozmiary pozwalają jej bez obaw angażować się w takie bitwy. Większość gatunków dorasta do pięciu do siedmiu centymetrów, a niektóre nawet do piętnastu centymetrów długości. Niektóre gatunki kalifornijskich solfug słyną z niszczenia uli. Pająk, który zakradnie się do pszczół w nocy, za jednym zamachem pożre mnóstwo śpiących owadów. Takie ataki mają również wadę, nie zapominajmy o żarłoczności solfug. Z brzuchem opuchniętym od połkniętego pokarmu pająk nie może opuścić ula. Pozostaje mu tylko czekać na swój los, aż pszczoły, które obudzą się rano, okrutnie się na agresorze zemszczą. A propos żądlących, osy, zwłaszcza duże, potrafią dać odpór większości napastników tej samej wielkości, a czasem poradzą sobie nawet z o wiele większym oprawcą.
Popatrzcie, jak długo osa jest w stanie przetrwać w tym samym pojemniku razem z tarantulą, uważaną przez wielu za króla pajęczego świata. Udało jej się nawet zadać mu kilka poważnych ciosów, ale w tej bitwie nadal decyduje rozmiar. Olbrzymi pająk wychodzi z niej zwycięsko. Tarantule są na ogół jednymi z najpotężniejszych i najbardziej bezwzględnych wojowników w świecie pajęczaków. A skoro mowa o bitwach pomiędzy stworzeniami różnych gatunków, warto zauważyć, że tarantula jest w stanie poradzić sobie nawet z największymi skorpionami. Olbrzymia stonoga też ma niewielkie szanse. W większości tych akwariowych bitew owady nie są chętne do walki ze sobą, co sugeruje, że na wolności po prostu rozeszłyby się w różnych kierunkach. Nawet duże drapieżniki boją się ptaszników. Bez względu na to, jak silne są instynkty łowieckie, ten kot nie odważy się dotknąć tarantuli, ograniczając się do obserwacji. Nawiasem mówiąc, ptaszniki nie są tak niebezpieczne dla ludzi, jak mogłoby się wydawać. Owszem, wyglądają okropnie, ale chociaż są jadowite, to ich jad nie stanowi zagrożenia dla ludzkiego życia. Czego nie można powiedzieć o czarnej wdowie. Gatunek ten uważany jest za jeden z najbardziej jadowitych pająków na świecie. Uważa się, że jad czarnej wdowy jest kilkakrotnie silniejszy niż jad niektórych węży, ale wszystko to dotyczy tylko samic. Ukąszenia samców i młodych pająków są nieszkodliwe nie tylko dla ludzi, ale także dla zwierząt. Jak większość pajęczaków, czarna wdowa poluje na owady. Czasami zjada myszy, jaszczurki i węże złapane w sieć, ale bardzo rzadko. Na pustyniach czarne wdowy żywią się tylko skorpionami. Sieć czarnych wdów jest najmocniejszą pajęczą siecią wśród wszystkich pająków. Ich pajęczyny nie są ładne, za to splecione z wyjątkowo grubych nici. Czarna wdowa nie jest agresywna, ale rozdrażniona może ukąsić. W niewoli raczej tego nie zrobi, woli udawać martwą. Chyba że zostanie osaczona i nie będzie miała możliwości ucieczki. Urazy u ludzi mogą też powstać, gdy samice nieumyślnie ścisnąć lub uszczypnąć. Będziecie zaskoczeni, ale te jadowite pająki mają wielu naturalnych wrogów. Zjadają je niektóre gatunki ptaków, jednak tylko przez przypadek. Wdowy tkają tak silną sieć, że mogą zatrzymać nawet węża. Czarna wdowa naprawdę jest w stanie zabić beznogiego gada i to nie byle jakiego, tylko węża koralowego, który również jest jadowity.
Za to dla modliszki czarna wdowa jest przysmakiem. Ten film nakręcono przypadkiem w pewnym garażu w amerykańskim stanie Oklahoma. Z punktu widzenia zasad pojedynku to niezwykła walka, gdyż przeciwnicy musieli stoczyć ją w powietrzu. Trudno powiedzieć, kto wygrał, ale większość widzów obstawia modliszkę. Przy okazji najbardziej jadowitym pająkiem na świecie jest wałęsak brazylijski. Ten pająk rzadko atakuje ludzi, ale jeśli już do tego dojdzie, bez udzielenia na czas pierwszej pomocy z pewnością skończy się to śmiertelnym zejściem nieszczęśnika. Terytorium występowania wałęsaka są lasy tropikalne Ameryki Południowej. Długość jego ciała wynosi około pięć centymetrów, ale długość jego nóg sięga piętnastu centymetrów. Widziano także większe osobniki, których łapy miały dwadzieścia dwa centymetry. Wałęsaki polują głównie nocą. Swoją nazwę ten pająk otrzymał całkowicie zasłużenie. Nie ma on stałego siedliska ani nawet obszaru. Wałęsaki zawsze są w ruchu. Pająki te uwielbiają ucztować na bananach i nie przegapią okazji, aby wejść do pudełka z tymi owocami. Za uzależnienie od żółtych przysmaków zwie się je również pająkami bananowymi, ale wcale nie owoce są podstawą jego menu. Wałęsak poluje głównie na inne pająki i owady. Zdarza się też, że atakuje większe od niego ptaki i jaszczurki. Brazylijski wędrowiec może stawić czoła poważnym przeciwnikom, więc proponuję przyjrzeć się jego walce z niebezpieczną jadowitą osą Pepsis. Z każdym udanym użądleniem pająk coraz bardziej traci orientację w przestrzeni, aż w końcu nie jest w stanie oprzeć się atakom os. Wreszcie, gdy wydaje się, że osa wygrywa, a pająk upada z nogami do góry, udaje mu się ukąsić owada, a osa użądli go po raz ostatni. Pająk rozwiera nogi i wypuszcza osę, ale pozostaje sparaliżowany i nie może już kontrolować wydzielania jadu. Osa niemal natychmiast zaczyna odczuwać skutki jadowitego ukąszenia. Nie może odlecieć i przestaje się ruszać. Co powiecie na pojedynek z modliszką? Zielony łowca zdołał poskromić czarną wdowę, ale czy uda mu się wygrać walkę z najbardziej jadowitym pająkiem na świecie? W walce z wałęsakiem brazylijskim modliszka będzie musiała uciec się do sprytu.
Przy pomocy hipnotyzujących, płynnych ruchów zbliża się jak najbliżej do pająka. Stara się pozostać niezauważona. Ale nie udaje jej się oszukać ośmiookiego wroga i przeciwnicy łączą się w śmiertelnym uścisku. Teoretycznie modliszka ma jeszcze szansę. Jej ostre szczypce dałyby radę rozpruć brzuch pająka, ale jest już za późno, bo wałęsakowi od razu udało się zadać jadowity cios. Mija jeszcze kilka sekund, a modliszka staje się całkowicie bezradna. Brazylijski wałęsak wygrywa walkę dzięki swojej potężnej truciźnie. Przeciwnik zostaje na ringu, ale już tylko w postaci obiadu. I to wszystko na dziś. Łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce.